Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Świadectwem tego są Twoi apostołowie, których ustanowiłeś książętami na całej ziemi. Nigdy się nie skarżyli, chodząc po świecie. Nie było w nich złości ani podstępu, a byli tak pokorni i prości, że radowali się, gdy ich znieważano dla imienia Twego. To zaś, przed czym świat ze wstrętem się odwraca, oni przyjmowali z wielką miłością. Tego, kto Cię kocha i zna Twe dobrodziejstwa, nic zatem nie powinno bardziej cieszyć, jak spełnianie się w nim Twojej woli i Twoich odwiecznych rozporządzeń. Tak wielką powinien z niej czerpać radość i pociechę, żeby tak samo chciał być najmniejszym, jak ktoś inny pragnie być największym. Tak samo spokojny i zadowolony na ostatnim miejscu jak na pierwszym, równie chętnie przyjmujący wzgardę i poniżenie, brak wielkiego imienia i sławy, jak większe niż inni oznaki czci i wyższe stanowiska w świecie. Bo nad wszystkim powinna górować Twoja wola i umiłowanie Twej sławy. To powinno bardziej go cieszyć i więcej dawać zadowolenia niż wszystkie dobrodziejstwa, które już otrzymał lub dopiero otrzyma.